Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Bartek, oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim własnym astrologiem i jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. Dzisiaj chciałbym w kilku słowach powiedzieć Wam, na czym będzie polegała, bądź co będzie odgrywało się już 5 czerwca zaćmienie, a także pełnia tym samym w znaku Strzelca. Pełnia Księżyca obecna, jaką mamy, tak się składa, że wypada na osi znaków Strzelca i Bliźniąt. Jest to pełnia w znaku Strzelca. Ale jeżeli mamy pełnię Księżyca bądź nów Księżyca, tak jakby no niedaleko węzłów księżycowych, które dopiero co zaczęły swój tranzyt właśnie w znakach Strzelca i Bliźniąt, dochodzi do zjawiska zaćmienia. Czyli zawsze kiedy po prostu mamy pełnię bądź nów niedaleko tych węzłów, dzieje się zaćmienie. Zaćmienie Słońca bądź zaćmienie Księżyca. Zazwyczaj występują one w parach. Obecnie będziemy mieli trzy takie zaćmienia. Czyli na czym polega zaćmienie? Mamy Ziemię, mamy Słońce. Ogólnie mówię teraz o zaćmieniu, które będzie miało właśnie miejsce 5 czerwca. Mamy Ziemię, mamy Słońce, mamy Księżyc. Słońce daje światło na Ziemię, Ziemia rzuca cień na Księżyc, powstaje zaćmienie Księżyca. Prawda? Czyli mamy dwie energie. Mamy energię słoneczną, a także energię Księżyca. Energie są w bezpośrednio 180-stopniowej opozycji do siebie, patrzą na siebie. Energia męska patrzy na żeńską i odwrotnie. Co się dzieje? Dzieje się zupełna rozbieżność. Rozbieżność tego, co chcemy zrobić, tego, co mamy zrobić, naszej misji życiowej, Słońca, z tym, co czujemy, z naszą przeszłością. Zaćmienie Księżyca, widzicie, jest związane z tym, że tutaj podkreślona jest bardzo silnie dynamika przeszłości podczas takiego zaćmienia, prawda, Księżyca. Ponieważ Księżyc to jest to, w jaki sposób czujemy, to w jaki sposób nawigujemy życie dzień za dniem, minuta za minutą, godzina za godziną, prawda, i tak dalej, i tak dalej. To jest dany moment. Tak się składa, że dany moment nie zawsze jest zupełnie przejrzysty, nie zawsze jest zupełnie nowy.
Nam się może wydawać, że jest nowy. Czyli jeżeli na przykład ktoś medytuje, chce się oczyścić z pamięci, prawda, oczyścić z myślenia w pewnym sensie, no i tak czy siak możemy jedynie próbować, bo dany moment jest tak naprawdę wypadkową przeszłości. Czyli to, w jaki sposób czujemy, uwarunkowane jest naszą przeszłością. Podczas zaćmienia Księżyca w znaku Strzelca tutaj po prostu podkreślona jest dynamika naszych tradycji, naszej kultury, naszego obowiązku kulturowego, obowiązku względem historii, ponieważ Księżyc również włada pamięcią naszą. Człowiek ma taką naturę do tego, że na przykład jeżeli dotknie ktoś jakiegoś gorącego żeliwa, na przykład na kuchence, nie wiesz, że to jest gorące, dotkniesz to raz, sparzysz się, poczujesz ból, emocję, prawda? I już wiesz, że tego nie dotykać. Tak działa Księżyc. On uczy się poprzez doświadczenie i zapamiętuje przeszłe praktycznie doświadczenie, jakie wywołało na nas coś. Czyli podczas tego zaćmienia, widzicie tutaj, to zaćmienie odbędzie się na osi znaków Strzelca i Bliźniąt. Nie można mówić tylko o zaćmieniu w znaku Strzelca, ponieważ znak Strzelca jest niczym, jeżeli bez opozycji, prawda? Wszystko w życiu ma swoje dwa tak jakby bieguny. I jeżeli teraz mamy to zaćmienie księżyca w znaku Strzelca, tutaj to bezpośrednio jest związane, widzicie, z posiadaniem takiego wglądu na to, co jest prawdziwe, na to, co nas łączy, posiadanie swojego własnego wytłumaczenia na to, jak przeszłość, jak nasza tradycja powinna zostać zmieniona w stosunku do tego, co się obecnie dzieje w danym momencie teraźniejszym. Czyli staramy się zrozumieć, jak do tej pory radziliśmy sobie ze światem, nasz światopogląd, Strzelec. Jak jesteśmy w stanie zmodyfikować ten światopogląd trochę do tego, żeby móc zaadaptować go do ciągle zmieniającego się świata. Ponieważ widzicie, w Stanach Zjednoczonych teraz odgrywają się bardzo ciekawe rzeczy. Te rzeczy dotyczą podziałów kulturowych. Stany Zjednoczone to jest bardzo multikulti, prawda, państwo. Nie widzimy tego za bardzo, może teraz troszeczkę lepiej w Polsce, ale nie mamy w Polsce takiej rozbieżności rasowej aż tak wielkiej jak w Stanach Zjednoczonych. Czyli te podziały, jakie my myślimy, że mamy u siebie, one są bardzo małe w stosunku do tych większych mocarstw. Prawda? Czyli to, jak my widzimy podział i jak rozumiemy no, trochę tę, powiedziałbym, nierówność między białymi i czarnymi w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście ja tutaj nie chcę niczego oceniać, ja chcę po prostu tylko przedstawić Wam, porównać to, co się dzieje po prostu na niebie z tym, co ma miejsce obecnie. Ale te różnice kulturowe w Stanach, a na przykład w Polsce są zupełnie inne. Prawda? Tak się składa, że widzicie, Księżyc w znaku Strzelca, on włada indywidualnym światopoglądem danej osoby. Prawda? I ten światopogląd każdego z nas, czy to białego, czy czarnego, on jest związany tak jakby z przeszłością, jaka dotyczy tego, jak tak jakby definiujemy siebie kulturowo. Czyli jeżeli taka czarna osoba, no, na przykład rodzi się w Polsce, w takim kraju, jaki my mamy, zapewne będzie inaczej widziana przez nasze społeczeństwo, niż gdyby urodziła się w Stanach Zjednoczonych. Prawda? Czyli na poziomie personalnym to zaćmienie księżyca związane jest z wyrobieniem sobie nowego światopoglądu bądź zmianą światopoglądu w celu dostosowania go. Ponieważ teraz ta pełnia księżyca, która jest również zaćmieniem księżyca, ona jest również w kwadraturze do Marsa w znaku Ryb, a także do Neptuna w znaku Ryb. Czyli czym jest teraz sama kwadratura? Kwadratura to jest aspekt, który wywołuje zmianę. On wywołuje w pewnym sensie ruch. Ponieważ to zaćmienie i pełnia tym samym jest na znakach, które są zmienne, czyli Strzelec jest znakiem zmiennym, a także Bliźnięta, również znak zmienny. Dodatkowo mamy Wenus w koniunkcji do Słońca, również w Bliźniętach. Gdy mamy tą kwadraturę w znakach zmiennych, co się dzieje? Podejmujemy akcję Mars, podejmujemy akcję, która w pewnym sensie nie ma końca. Ta akcja w pewnym sensie nie posiada jednoznacznego rezultatu, nie posiada jednoznacznego celu. Czyli zaćmienie samo w sobie, prawda, jest już dynamiką bardzo taką rozerwaną. Nie wiemy, co myśleć po prostu o danych sytuacjach, nie wiemy, jakie zdanie mieć na dany temat. Ale teraz, jeżeli chcielibyśmy obrać jakąś stronę, bądź na przykład być skrajni w czymś, ten Mars zachęca nas do tego, abyśmy obrali jakąś stronę. On zachęca nas do tego, abyśmy dołożyli swoje po prostu 4 grosze do tego, co się dzieje. Ale widzicie, gdy Mars jest teraz w znaku ryb, te 4 grosze, które dokładamy, tak naprawdę one toną w tym morzu ryb. I tak naprawdę nie ma za bardzo nasza akcja i nasza waleczność, żeby coś udowodnić, żeby pokazać, co my myślimy, to nie ma zastosowania. Prawda? Czyli tutaj moim zdaniem, jeżeli chodzi o to zaćmienie, ono jeszcze bardziej po prostu spotęguje trochę to, co się dzieje tam obecnie, właśnie na tle takim polityczno-kulturowym. Widzicie, jeżeli mamy teraz okres zaćmień, w tym roku również było jedno zaćmienie w styczniu. Ten okres zaćmień to jest takie okno. Wszechświat otwiera nam okno na świat. Pokazuje, jak tak jakby ludzkość swoim działaniem wpłynęła na tak jakby to, co się dzieje. Czyli na takiej zasadzie my działamy, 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 robimy sobie codziennie to co tam sobie robiliśmy, prawda? Nadchodzi zaćmienie i pokazuje, odzwierciedla nam zaćmienie to, jaki ma pogląd na to, co robimy wszechświat. Bardzo często w takim okresie zaćmień, a w tym roku właśnie, już niedługo będą 3 zaćmienia, to 5 czerwca będzie pierwsze, później będzie jedno na przesilenie i później będzie jeszcze jedno. Z reguły występują 2, teraz mamy 3. Prawda? Te zaćmienia otwierają takie okno czasowe, w którym w tym wypadku, jeżeli jest w znakach zmiennych, obecnie się zaczyna w znakach zmiennych, prawda? Strzelec, bliźnięta, lepiej jest obserwować, lepiej jest być po prostu gotowym na zmianę, gotowym na wszelkiego rodzaju ruch i adaptację. Ponieważ widzicie tutaj Mars włada również przetrwaniem, włada również taką potrzebą przetrwania, walką o swoje przetrwanie. To przetrwanie tutaj zabarwione jest walką poglądów, prawda? Czyli walką tego, że ja muszę udowodnić, ja muszę wierzyć i to pozwoli mi przetrwać i czuję, że żyję, jeżeli coś komuś udowodnię, jeżeli coś wytłumaczę w mój sposób, nieważne co ta osoba myśli na ten temat, jak ja wytłumaczę, to aż czuję, że żyję. Prawda? Tutaj to zaćmienie podkreśla takie rzeczy.
Zaćmienie Księżyca bezpośrednio również włada naszymi emocjami, prawda? Tym, co dzieje się w pewnym sensie z naszym samopoczuciem. Gdy jest taka rozdartość właśnie tutaj Księżyca i Słońca, ludzie z reguły, no to jest tak trochę jak pełnia, ludzie trochę po prostu wariują. Często, jak słyszeliście, jak byłem raz na Bali, to były imprezy typu full moon party, czyli takie imprezy, wiecie, w pełni księżyca, że wszyscy szaleją i wszyscy po prostu dają upust swoim emocjom. I tak się składa, że to były najlepsze praktycznie imprezy, bo no pełnia troszeczkę powoduje, że ludzie emocjonalnie są tacy nadpobudliwi, prawda? I to służy w pewnym sensie imprezie. Ale wracając do tego, co się dzieje, po prostu to zaćmienie również, ponieważ zaćmiony jest księżyc, a nie słońce, ono wypluwa na powierzchnię takie brudne emocje, brudne po prostu poglądy. Aż powiedziałbym niesympatyczne rzeczy czasami, prawda? I te niesympatyczne rzeczy, te takie rzeczy, które nie mają zrozumienia, one są bezpośrednio nasze, bezpośrednio indywidualne, ponieważ widzicie, gdy jest zaćmienie księżyca, no tutaj przyćmione jest tak jakby, nasze emocje są przyćmione wtedy, czyli nie ma tej stabilności emocjonalnej. Możemy powiedzieć za dużo, możemy być za bardzo, powiedziałbym, zapatrzeni tylko w jeden tak jakby sposób i tylko w naszą wizję rzeczywistości. Gdy tak naprawdę to, nad czym pracujemy, to żeby zrozumieć różnorodność poglądów, bo widzicie, poglądy dotyczą jednego podwórka, na którym się tutaj bawimy. Prawda? Jeżeli ten cały świat byłby jedną piaskownicą, prawda? W tej piaskownicy panowałyby jedne zasady, zasady tej siły, która wytworzyła tą piaskownicę. Prawda? Jeżeli bawimy się w tej piaskownicy, to jak się wymieniamy zabawkami, to jak się wymieniamy, po prostu rozmawiamy ze sobą, to kogo spotykamy, to z kim się bawimy, a z kim się nie bawimy, związane jest trochę z bliźniętami. Prawda? Ale ponieważ teraz południowy węzeł księżycowy jest w znaku Strzelca i jest również zaćmienie w znaku Strzelca, tutaj każdy sam chce decydować i nadawać zasady w tej piaskownicy, jakie panują. Prawda? Czyli tutaj moim zdaniem jest to dosyć ciekawy okres, ponieważ musimy być gotowi po prostu na wszelką niespodziewaną zmianę, ponieważ okres zaćmień i To okno, w którym się, okno wszechświata, w którym okno po prostu czasowe, które daje nam wszechświat tych zaćmień, ono bardzo, bardzo często po prostu podczas zaćmień mówiono, że o król po prostu upadnie, albo że króla ktoś otruje. I często właśnie, bo król to jest ogólnie słońce inaczej, prawda? I ogólnie często jest tak, że dzieją się bardzo nieprzewidziane po prostu rzeczy, dzieją się rzeczy, których ciężko było przewidzieć. I jeżeli teraz mamy tą kwadraturę do Marsa, który niedługo zrobi pełną koniunkcję z Neptunem, później wyprzedzi go i następnie wejdzie w znak Barana już pod koniec tego miesiąca, widzicie tutaj to w pewnym sensie działa jak taki zapłon. To, co się dzieje w Stanach, moim zdaniem będzie i ten bunt ogólny, nierówności kulturowych, jakie mają miejsce, będzie związany, rozprzestrzeni się moim zdaniem na o wiele szerszą skalę, prawda? I no moim zdaniem tutaj czeka nas po prostu pewnego rodzaju rewolucja, która dopiero ma swój początek, bo to jeszcze nie jest koniec roku 2020, mamy jeszcze parę miesięcy do tego końca. No i ogólnie to okno teraz zaćmień, następny miesiąc będzie bardzo, bardzo moim zdaniem kluczowy w tym, co będzie się działo i dokąd będzie tak naprawdę zmierzał rok 2020. To, co się teraz dzieje, to taki jakby wariujący taki ogień, prawda? I ten ogień, on jeszcze nie zajął się, on jeszcze tak jakby nie ma, nie przeniósł się na jakiś taki cel. Ten ogień cały czas gdzieś tam wariuje, szaleje, ale nie spowodował jeszcze takich zniszczeń, prawda? Dopiero to się tak jakby dzieje. Czyli moim zdaniem na takiej personalnej płaszczyźnie to, co każdy z nas może zrobić, to przede wszystkim mieć uszy i oczy szeroko otwarte i nie być za bardzo skupionym tylko na jednej rzeczy, w sensie, żeby nie widzieć wszystkiego z jednej perspektywy, bo o wiele tutaj ogólnie widząc wszystko z jednej perspektywy, można po prostu popełnić błąd, bo w takim czasie, w którym wszystko się zmienia i w którym jest tyle energii, znaków zmiennych, no po prostu jeżeli coś postanowimy, jeżeli jesteśmy pewni, że coś wypali, że coś będzie po naszej myśli, widzicie, tyle znaków zmiennych, zaćmienia, niespodziewane zmiany, no ta pewność troszeczkę, powiedziałbym, zastanowiłbym się dwa razy nad pewnymi rzeczami, nad naszą taką potrzebą zrobienia czegoś akurat w tym momencie, nie mówię w ogóle, ale akurat w tym momencie, z tą potrzebą zrobienia czegoś, udowodnienia czegoś, wyjechania gdzieś, pokazania, że walczy się za coś, powiedziałbym, że tutaj raczej trzeba się wycofać, bo to nie jest to, co się może wydawać jeszcze. Prawda? I dodatkowo do tej pory ogólnie teraz nagrywam to 3 czerwca i 4 czerwca bodajże już Wenus będzie robiła koniunkcję w retrogradacji w nowej fazie ze Słońcem, co oznacza, że energia Wenus, tego na czym polegała ta retrogradacja, czyli tego jak szukaliśmy wewnątrz siebie nowego dialogu, poczynając od tego trzeciego właśnie czwartego, gdy Wenus wyprzedzi Słońce i będzie gwiazdą wschodzącą w pewnym sensie, teraz przez jakiś okres czasu, ona będzie ten wewnętrzny dialog chciała wykrzyczeć. Wykrzyczeć za wszelką cenę, tak jakby to, o czym myślała wcześniej, chce to zwerbalizować. Prawda? I to jest nadal na naturze, w takim czasie na przykład nie warto po prostu przyjmować jakiejś strony, warto raczej śledzić i mieć swój własny pogląd, swoje własne podejście, ale nie być za bardzo przychylnym. Ani to do jednej strony, ani to do drugiej strony. Prawda? Oczywiście zaćmienie to jest w znaku Strzelca. To jest również bardzo fajny czas na to, żeby dać sobie na luz, w pewnym sensie spędzić czas w przyrodzie, ponieważ Strzelec to jest przyroda. Zaobserwujcie, jak się zachowuje teraz właśnie przyroda w parę dni przed tym, jak się będzie budowało to zaćmienie i pełnia w tym samym. Zaobserwujcie, jak przyroda się zachowuje. Z reguły jest tak, że po prostu zwierzęta starają się, są trochę niespokojne. Ja mam na przykład psa i codziennie z nim wychodzę na spacer i od paru dni on w ogóle nie chce na przykład iść, prawda? <laughs> Czuję, że coś tak jakby wisi w powietrzu. Czuję, że no idę z nim po prostu, on się zatrzymuje i staje takiego dęba i ani B, ani me, ani kukuryku i musiałbym go ciągnąć <laughs> za sobą, żeby ze mną poszedł. Dlatego widzicie, obserwujcie przyrodę, bo tutaj to jest jedyny wyznacznik praktycznie prawdy. To jest jedyny wyznacznik prawdy, która jest dla nas wspólna. I ta prawda nas po prostu nie dzieli, ponieważ nie możemy zaprzeczyć tego, że prawa, jakie działają w przyrodzie, prawa cykli, prawa rytmu, że one istnieją, bo istnieją, możemy je obserwować. Ale to, że na przykład istnieją teorie spiskowe, czy coś tam, czy coś tam, to jest tylko nasz wytwór. Nie mówię, że tego nie ma, ale to jest nasz wytwór. A to, co jest wytworem ludzkiego umysłu i ludzkiej kultury i tradycji, no, jest wytworem ludzkim, prawda? Czyli oczywiście służy nam, ale nie jest to taka prawda uniwersalna. A tą prawdę uniwersalną moim zdaniem każdy z nas po prostu, każdy może się podłączyć do tej prawdy. Wystarczy po prostu wyjść na dwór, wyłączyć telefon, posiedzieć godzinę na hamaku i ta prawda wam się objawi, prawda? Czyli tutaj raczej to jest czas na to, żeby być po prostu otwartym na wszelkie zmiany i obserwować. Dodatkowo starałbym się raczej zrozumieć, w jaki sposób każdy z nas może raczej skupić się na swoim życiu. No bo po co tak naprawdę zajmować się czymś, na co nie ma się bezpośredniego wpływu. My w Polsce akurat mamy mniejszy problem z takim podziałem kulturowym, dlatego nas to nie dotyczy, ale jeżeli teraz, oczywiście dotyczy nas, zawsze jest jakiś procent tego, że po prostu no, ten rasizm i te różnice kulturowe w każdym państwie są, w każdym kraju, ale jeżeli nie widzimy tego wszystkiego, co się dzieje, prawda, jak się dzieje na ulicach w Stanach Zjednoczonych na przykład, po co mamy teraz obierać strony jakieś, skoro tak naprawdę nie mamy wpływu za bardzo na to, co się dzieje tam, siedząc w Polsce. Prawda? Jedyne, co może to zrobić, to podzielić nas z naszymi znajomymi, którzy na przykład nie zgadzają się z jakimś innym po prostu poglądem. Dlatego moim zdaniem mam nadzieję, że będziecie roztropni, mam nadzieję, że w jakiś sposób po prostu przyjmiecie to trochę z takim dystansem, wszystko, co się dzieje. Niemniej jednak to ważne rzeczy się rozgrywają, ale nie pozwólcie włączyć się i wpaść w ten wir emocjonalny, ponieważ jest potencjał tego, że tutaj sytuacja po prostu każdego z nas może troszeczkę się odwrócić w inną, nieprzewidywalną stronę. Moi drodzy, to było po prostu wideo na temat tego, co będzie miało miejsce już niedługo, 5 czerwca, zaćmienie Księżyca w znaku Strzelca. Życzę powodzenia, spokoju i przede wszystkim bądźcie bezpieczni. Trzymajcie się, pozdrawiam.